Dzień dobry, dzień dobry. Dużo z Was mówiło, abym podzielił się swoją historią, jak to było z programowaniem u mnie, kiedy zacząłem i jak wyglądała moja kariera aż do momentu, w którym jestem obecnie. No więc czas opowiedzieć coś o sobie. Programować zacząłem w wieku bodajże 10 lat, o ile uznamy HTML za język programowania. Bo część z Was, część programistów oczywiście tego nie uznaje. Nie jest on takim kompletnym językiem programowania, ale powiedzmy, że jeżeli go już włączymy, to gdzieś właśnie gdy byłem w czwartej klasie podstawówki, to kuzyn pokazał mi ogólnie internet, co to jest i jak się robi takie strony internetowe. A ja jako dzieciak byłem tym dość zajarany, bo wystarczyło zobaczyć, jak się, w zależności od tego, jakie znaczniki w dokumencie umieścisz, jak on się potem wyświetla. I to sprawiało już mi jakąś taką pierwszą frajdę, jeśli chodzi o takie czynności związane z programowaniem lub rzeczami dookoła. Później gdzieś, bodajże to było gimnazjum, zacząłem tworzyć swoją stronę internetową o mojej ulubionej grze, o StarCrafcie. I strona cały czas wisi do dziś. Ona oczywiście nie była wtedy w takiej formie, w jakiej jest obecnie. Możecie sobie wejść na scarea.pl. Wtedy strona wyglądała inaczej. Była dość prosta i tam był używany tak naprawdę HTML i CSS. Później, czyli gdy już byłem w liceum, stwierdziłem, że do tej strony warto by było dorobić silnik CMS, ponieważ wrzucanie, tak aktualizacja stron poprzez wrzucanie nowego HTML-a na FTP jakoś mnie trochę męczyła. No więc zabrałem się za pisanie własnego silnika CMS w PHP. I to jest taka pierwsza prawdziwa przygoda z moim programowaniem, czyli te technologie webowe jednak. No i powiem, że stworzyłem taki CMS. Pomimo tego, że gdzieś wtedy raczkowały te CMS-y, były takie rzeczy jak bodajże Blue Dragon CMS, gdzieś później dopiero wchodziły WordPressy, to kilka lat później, to ja już miałem coś swojego i to działało. Nawet było w pewien sposób zabezpieczone, chociaż pożal się Boże, jakie zabezpieczenia. Gdy jakieś 2 lata temu spojrzałem w kod tego silnika CMS, to się za głowę złapałem. No ale co może dziecko, które chodzi do liceum, ciekawego napisać, gdy nie miało w ogóle żadnych wzorców ani styczności z programowaniem? Wszystko robiłem na podstawie dokumentacji PHP oraz, no Stack Overflow wtedy nie było. Chyba. A w każdym bądź razie nie pamiętam, żebym się tak tym posiłkował. Głównie dokumentacja PHP. Gdzieś znalazłem bodajże jakiś kurs i starałem się go przerabiać, ale to bardziej robiłem to, co mi jest potrzebne. Jeśli chodzi o HTML-a, to tam faktycznie gdzieś dorwałem kurs Pawła Wimmera i zacząłem sobie przerabiać tego HTML-a. To był jeszcze HTML4.
Więc takie są moje początki. Gdzieś tam także jak robiłem tego CMS-a, to oczywiście doszedł SQL, bo wszystko było trzymane najpierw w plikach tekstowo, dopóki nie była jakaś awaria, nie wiem czemu pewne pliki zniknęły z serwera, no i straciła się zawartość strony. Wtedy przeszedłem na bazy danych MySQL, takie dość proste. A kolejnym krokiem tak naprawdę były jakieś bajerki javascriptowe, ale tego nie było dużo. W ogóle z JavaScriptem tak mam do czynienia, powiedzmy, mało. Nie rozumiem jakoś do końca tego języka. Co dalej? Liceum. W liceum także gdzieś tam na lekcjach kojarzę, że był C albo C++. Nie mam pojęcia, co to był za język. Na chwilę obecną nie potrafię sobie przypomnieć, czy C, czy C++. W czymś pisaliśmy i to były jakieś proste programy typu konwersja z systemu dziesiętny na binarny. To jest tyle, co ja mogę sobie przypomnieć. Ale wtedy jakoś w ogóle nie wiązałem tego C++ ze swoją przyszłością. Także na studiach. Pierwszy rok studiów to było dla mnie coś, nie powiem, łatwego. Studiowałem informatykę na Politechnice Wrocławskiej, Wydział W4. No i pierwszy rok przeszedłem bez problemów. Tam było programowanie w C oraz C++. Najgorsze było to, że ja nie widziałem żadnej różnicy pomiędzy C a C++. Znaczy nie wiedziałem, że są jakiekolwiek. Myślałem, że całe programowanie robimy w C++. Okazało się, że najpierw pisaliśmy w C. Byłem trochę zdziwiony, gdy bodajże na piątym roku mieliśmy do napisania jakiś program, używam sobie rzeczy z C++, a tu się nie kompiluje, bo nawet nie wiem, jaka była różnica między tymi dwoma językami. Próbowałem pisać w C++, a kompilowałem kompilatorem do języka C. Także tak wyglądały początki z tym językiem. No i tak w ogóle przez całe studia byłem przekonany, że ja nie będę się zajmował programowaniem. Studiowałem informatykę, ale bardziej myślałem, że pójdę w kierunku administracji, administrowania serwerami. Gdzieś wtedy spodobał mi się Linux. Moje pierwsze praktyki czy prace wyglądały tak, że ja miałem tak do czynienia z ludźmi, którzy administrowali na przykład całą firmą, zajmowali się utrzymaniem tego wszystkiego i stwierdziłem, że fajnie by było mieć taką pracę. Po prostu ustawić wszystko, żeby działało bez żadnych awarii, dobrze skonfigurować i tak naprawdę nic więcej w pracy nie robić. Rozwijać się, oglądać głupie wideo i tego typu sprawy. No ale jednak sprawy potoczyły się inaczej. Jeszcze na ostatnim roku studiów, przed ukończeniem ostatniego roku, dostałem ofertę pracy w Credit Suisse jako programista C++. Co prawda chcieli mnie tam na Java, ale powiedziałem, że Java nie znam i chcę C++. No i dało radę. Tam tak naprawdę spotkałem ludzi, dzięki którym nauczyłem się tego C++. Bo nie mogę powiedzieć, że znałem go jakoś dobrze. Nawet bym powiedział, że znam go na o wiele gorszym poziomie niż absolwenci, których obecnie wypuszczam. Więc to też były troszeczkę inne czasy, powiedzmy. We Wrocławiu dość masowo rozwijał się rynek IT, dużo pracodawców potrzebowało programistów i jakoś łatwiej było dostać tą pracę. Obecnie to jest znacznie trudniejsze. No ale w Credit Suisse była pierwsza moja praca jako programista C++.
Była to dość trudna praca, przynajmniej teraz z perspektywy czasu, jak patrzę. Były takie rzeczy, które są trudne dla osób, które dopiero zaczynają, a już trzeba było robić pewne rzeczy. Także zobaczyłem wiele różnych rzeczy, które dużo też antywzorców, jak nie należy niektórych rzeczy robić, ale na szczęście miałem dobrych kolegów, którzy mówili i edukowali mnie z tego, jak to powinno poprawnie wyglądać, więc stąd wzięły się takie moje pierwsze zalążki tego zacięcia C++owego. Najważniejsze było to, gdy kolega Bartek, którego pozdrawiam, zrobił mi review mojego pierwszego kodu, który miałem dostarczyć samodzielnie. No i na 30 linii, które dostarczyłem, znalazł 40 rzeczy, które można zrobić lepiej. I wtedy stwierdziłem, że wow, też chcę być taki jak on. Więc zamiast się załamać, jak ja to bardzo nie umiem programować, to stwierdziłem, że muszę się tego języka nauczyć. Wtedy dopiero wchodził C++ 11, co prawda standard był uchwalony już wcześniej, bodajże 2 lata wcześniej, zanim ja tam zacząłem pracę, albo rok wcześniej, ale mało kto go jeszcze wtedy używał. Dopiero koledzy mi pokazali, jak fajne rzeczy można za pomocą C++ 11 upraszczać i to mnie tak zafascynowało, że po prostu zacząłem masowo chłonąć takie informacje o nowoczesnym C++ i samemu pisać taki kod. Jeszcze ważną rzeczą do wspomnienia, do zaznaczenia tutaj jest, że w Credit Suisse też miałem okazję pracować chwilę jako Scrum Master. Nie za bardzo wiedziałem wtedy, czym jest Scrum, z czym to się je, ale miałem jakby okazję trochę tego liznąć. Koledzy stwierdzili, że tak oddolnie sobie wprowadzimy, bo to trochę usprawni naszą pracę. No i to jest też dość ważne doświadczenie. Później przeszedłem do Nokii, po około 2 latach pracy w Credit Suisse. W Nokii zwiedziłem wiele działów, poznałem wiele osób, wiele różnych technologii, ale tak kolejno. Oczywiście zaczynałem jako programista C++ w nowo powstałym zespole. Po jakimś czasie miałem okazję także zostać Scrum Masterem w tymże zespole i powiem, ja to zaznaczam, że ten Scrum Master to jest dość ważne, ponieważ to mi pozwoliło na rozwinięcie moich umiejętności miękkich. I nie twierdzę, że jestem jakimś super, hiper, nie wiadomo kim i co to w ogóle znaczą te umiejętności miękkie. Dla mnie one oznaczają umiejętność samoprezentacji, wystąpienia publiczne, negocjacje, rozwiązywanie konfliktów, a przede wszystkim też nauka, uczenie innych. Powiedzmy, że jako Scrum Master tego wszystkiego nie zawsze musiałem robić, ale zdarzały się też pewne trudne sytuacje, które na pewno mi pomagały wyjść z mojej strefy komfortu, dzięki czemu mogłem się rozwijać. I taka sytuacja, gdzie byłem Scrum Masterem, nie trwała za długo. Byłem chyba w 2 zespołach. Jeden był troszkę łatwiejszy, drugi troszkę trudniejszy, gdzie nauczyłem się właśnie radzenia z tymi rzeczami trudniejszymi, ale to mi na pewno bardzo pomagało przy szkoleniach. Ja już bodajże po roku pracy w Nokii Dostałem propozycję, a właściwie było to tak rzucone, kto chce, kto jest chętny, żeby poprowadzić jakieś szkolenia. Zgłosiłem się wtedy. Okazało się, że drugi programista, z którym razem mieliśmy prowadzić to szkolenie, się wykruszył, zwalniał się właśnie z Nokii. No i wtedy zostałem sam, ale kolega Kamil pomógł mi tutaj i razem zajęliśmy się prowadzeniem szkoleń z nowoczesnego C++. I to były szkolenia zarówno wewnętrzne w samej Nokii, jak i szkolenia takie, które Nokia organizowała na zewnątrz. Czyli na przykład kurs Praktyczne aspekty rozwoju oprogramowania prowadzony na Politechnice Wrocławskiej oraz na Uniwersytecie Wrocławskim. Więc miałem okazję pouczyć studentów. W międzyczasie zacząłem sam przygotowywać własne materiały szkoleniowe. Troszeczkę też podpatrywałem u innych, jak oni robią szkolenia. Dzięki Nokii też przeszedłem jeden genialny kurs Train the Trainers, gdzie stałem się tak jakby świadomym trenerem. Muszę tutaj bardzo podziękować całej Nokii, jak i osobom, które ten kurs organizowały za niego, bo wiem, jak wykorzystywać różne rzeczy podczas swoich szkoleń, jak energię kursantów, jak poziom motywacji, jak ustawiać odpowiednio scenę, klasę, cokolwiek. Jednym z moich takich dodatkowych hobby jest fotografia, więc też myślę, że nie najgorzej wypada to wideo, jeśli chodzi o jakość, ale mam nadzieję, że będę rozwijał się cały czas pod tym względem. Co więcej, w samej Nokii posiedziałem dość długo, oprócz tego, że byłem programistą C++, Scrum Masterem, robiłem też review kodu, czyli byłem recenzentem kodu, przeglądałem kod innym osobom. Wędrowałem po paru różnych działach, więc też wiedziałem, jak ten kod C++ wygląda, nie tylko w jednym miejscu, ale też gdzieś indziej, w jakichś innych miejscach. Niby ta sama firma, ale zupełnie inna jest sposób pisania kodu albo też kultura organizacyjna. Więc miałem okazję poznać trochę tego świata IT. Byłem także liderem zespołu. To też na pewno troszeczkę pomogło mi w moim samorozwoju. No i prowadziłem już, im większy był mój staż, tym więcej szkoleń jakby prowadziłem, więc coraz bardziej się w tym specjalizowałem. Mnie osobiście też interesuje andragogika, czyli nauczenie dorosłych i staram się jak najbardziej wykorzystywać takie rzeczy jak grywalizacja, o której pewnie już wiecie, w swoich kursach. Kolejną moją pozycją w Nokii było Full Stack Developer. To była już jedna z ostatnich pozycji, gdzie byłem i powiem, że akurat wczoraj bardzo mi się ta wiedza przydała, którą wtedy zyskałem w Nokii, bo musiałem zintegrować ze sobą serwisy, które gadały po REST API, więc połączyłem GitHuba z naszą platformą i już dzięki temu będzie możliwe liczenie punktów poprzez to, co Wy robicie na GitHubie. Jestem bardzo dumny z tego powodu. Przygodę z Nokią zakończyłem w listopadzie 2019 roku, właściwie nie, w październiku 2019 roku. Ale Coders School prowadziłem już wcześniej. Już zacząłem je od stycznia 2018, a tak naprawdę paru pierwszych lekcji udzieliłem jeszcze w 2017 roku. Ale już oficjalnie wystartowałem w 2018 i najpierw robiłem to jako projekt poboczny, czyli ja pracowałem najpierw na etacie, a szkoliłem gdzieś tak jakby dodatkowo, po godzinach.
Z czasem oczywiście po pierwszej edycji, zrobiłem ją po to, aby ogólnie zobaczyć, czy to będzie coś, co ja będę lubił, czy będę potrafił zarządzać sam swoim własnym biznesem szkoleniowym, no i czy będą z tego jakieś pieniądze. Pierwsza edycja nie była zbyt dochodowa, później natomiast już było znacznie lepiej z drugą edycją. Była także edycja trzecia i czwarta, jeśli chodzi o kursy stacjonarne. No i tak jakby teraz wypadałaby piąta edycja, właściwie już wcześniej, ale stwierdziłem, że jej nie będę robił, że już zajmę się kursami online. Przeszedłem już właściwie wyłącznie na swoje, w międzyczasie tak w Nokii zmniejszałem etat, żeby było go coraz mniej. A idea, która mi przyświecała, jest taka, że nie chciałem spędzać 40 albo więcej godzin w pracy i mieć tak mało czasu dla rodziny, nie być taką przeciętną osobą, której praca wygląda właśnie tak. Za to otworzyłem swój własny biznes i jak możecie się domyślać, pracowałem 60 godzin tygodniowo zamiast 40, więc to zupełnie w drugą stronę poszło. Ale zmniejszając ten etat, udało mi się jakby to troszeczkę godzić, te dwie rzeczy. Wychodziło mniej więcej te 40 godzin, łącząc oba biznesy, chociaż pewnie żona powie, że jednak poświęcałem więcej czasu, niż mi się wydaje. Ale teraz, gdy pracujesz wyłącznie w Coders School u siebie, jest tak, że tego czasu również poświęcam dużo, z tym, że ja tego nie traktuję jako czas poświęcony na pracę. To jest dla mnie hobby. Ja po prostu lubię robić to, czym się zajmuję. I nie odczuwam, że robię to z przymusu, po prostu chętnie wstaję w każdy poniedziałek i zajmuję się tym, czym mam się zajmować. Lubię poniedziałki. Nie to, że wcześniej ich jakoś bardzo nienawidziłem, ale widać było u mnie już jakieś oznaki czasami wypalenia zawodowego, a to, że czasami się gdzieś pracując na etacie robi nie takie rzeczy, które się chce robić. Tutaj też nie powiem, że robię wszystko, co chcę robić, ale uczę się tak dużo, że to głowa mała. Jeszcze nigdy nie nauczyłem się chyba aż tak dużo, jak przez ten czas, kiedy tak naprawdę zwolniłem się z etatu i pracuję wyłącznie w Coders School. Musiałem nauczyć się bardzo wielu rzeczy i to jest dużo takich rzeczy frontendowych tak naprawdę, wbrew pozorom. Ja uczę C++, ale nauczyłem się trochę frontendu. Musiałem własne strony internetowe stawiać. Ja oczywiście to znałem wcześniej już na podstawie moich doświadczeń jeszcze z podstawówki. Ale tutaj musiałem to przede wszystkim unowocześnić, dowiedzieć się, jak te technologie się bardzo zmieniły w stosunku do tego, co było ileś tam naście lat temu. No i powiem, że to moje takie podłoże frontendowe bardzo mi w tym pomogło. A na chwilę obecną Coders School, wyłącznie szkolenia. Niektórzy też mnie pytają, co zamierzam dalej robić. C++ idzie do przodu w tym roku, przecież już za niedługo dostaniemy C++ 20. Jak ja zamierzam się sam rozwijać, aby nie wypaść jakby z rynku? Plan jest taki, że ten rok na pewno poświęcę tylko i wyłącznie Coders School. W przyszłym zobaczę, ale myślę, że sam będę pisał jakieś własne projekty z wykorzystaniem C++ 20. Jeśli nie, to nic nie stoi na przeszkodzie, abym po zautomatyzowaniu, jak tylko się da, obecnej edycji kursu online, gdzieś zaczął też pracować najchętniej na niepełny etat, jako, i to już niekoniecznie programista C++, Ale jeśli zamierzam uczyć tego języka, no to byłoby bardzo fajnie, gdybym faktycznie był w nim kompetentny i na czasie, aby moja wiedza się nie zestarzała. Bo co jest ważne, to ja uczę tego nowoczesnego C++, tego, który jest obecnie, tych standardów, chociaż wiem, że w wielu miejscach pracy jeszcze się używa starych standardów. Albo pisze się, że szukają programisty C łamane przez C++, co jest jedną wielką zmyłką i zazwyczaj jest to język C, ale chcą przyciągnąć w jakikolwiek sposób programistów C++ na rekrutację. Nie uważam, że C byłby jakkolwiek złym językiem, ale to są dwa inne języki, C i C++. Bardzo dużo wspólnego ze sobą mają, ale są jednak troszeczkę inne. Nie wiem, co jeszcze chcielibyście o mnie wiedzieć. Jeśli są takie rzeczy, zadajcie pytanie w komentarzach pod tym wideo albo na Discordzie, w zależności czy jesteście na moim kursie C++ czy nie. I tak wyglądały moje doświadczenia z branżą IT. To, gdzie jestem obecnie, zawdzięczam nie tylko sobie, chociaż muszę powiedzieć, że było tutaj na pewno dużo mojej własnej pracy, gdy to wszystko prześledzę, ale zawdzięczam też ludziom, z którymi mi przyszło pracować i którzy mi nieraz wskazywali kierunek, czego powinienem się uczyć, a co powinienem odpuścić. Albo czy robię coś dobrze, czy robię coś źle. Czy są jakieś dobre praktyki. I ja staram się teraz robić to samo. Chcę przekazać wiedzę Wam, jak poprawnie pisać kod w C++, aby był nowoczesny i przede wszystkim pełen dobrych praktyk i pozbawiony tych złych. Ucząc się samodzielnie jest to bardzo trudne, ale oczywiście są osoby, które dadzą radę. Fajnie jest, gdy masz kogoś, kto Ci może pomóc w tej nauce i wskazać kierunek, w którym podążasz. Także ja dziękuję wszystkim osobom, które mi pomagały w moim rozwoju kariery, w mojej ścieżce. A teraz czas, abym to ja dzielił się tą wiedzą na zewnątrz i przekazywał ją Wam dalej. Do zobaczenia, do usłyszenia.